Pogoda za oknem jest jaka jest. Szarowa, zimno. Ale zaraz będziemy moczyć dupsko. Od samego patrzenia już mi jest lepiej. Polecam. Nastała wiekopomna chwila. O. Nie no. Trochę mnie tu nie było. Na zewnątrz jest około 5 stopni, nie patrzyłem dokładnie, ale 5-6 stopni. Tu mam teraz 38. 20 minut masażu w różne partie pleców. Będzie dobrze. Polecam.